Witajcie, nazywam się Adam Busławski, jestem menadżerem kierunku logistyka. Zapraszam Was do świata, gdzie wiedza spotyka się z praktyką. Zobaczcie, co czeka Was na naszych zajęciach. Logistyka to coś więcej niż transport i magazynowanie. To dynamicznie rozwijająca się dziedzina, która łączy technologię, analizę danych i zarządzanie procesami. Nasi studenci mają dostęp do specjalistycznych narzędzi i technologii wykorzystywanych w nowoczesnych przedsiębiorstwach logistycznych. Pracują z zaawansowanym oprogramowaniem oraz w wyspecjalizowanych laboratoriach, które odwzorowują rzeczywiste środowisko pracy w logistyce i przemyśle. Korzystają m.in. z systemów RFID, oprogramowania WMS, systemów ERP, symulatorów i technologii VR. Dlaczego to ważne? Uczysz się na realnych narzędziach, zyskujesz przewagę na rynku pracy, trenujesz w bezpiecznym środowisku, rozwijasz kompetencje przyszłości i stajesz się inżynierem 4.0. A kim jest inżynier 4.0? Już wyjaśniam. To specjalista nowej generacji, który łączy wiedzę inżynierską z umiejętnościami korzystania z cyfrowych technologii, takich jak automatyzacja, analiza danych, modelowanie i integracja systemów. Dołącz do nas, kształć się z pasją i twórz przyszłość logistyki.